Myślę, że jak debaty kolejne pokazały, to jest wielka niewiadoma, czy jesteśmy jeszcze w trakcie, czy w epicentrum, czy zmierzamy ku końcowi, jeśli chodzi o kwestię samego kryzysu związanego z pandemią. W wymiarze gospodarczym wydaje się, że cały czas trafiamy na wyjątkowe bariery w wymiarze gospodarczym, nie tylko te wewnętrzne związane z barierami pandemii, nie tylko te związane z zagrożeniami sytuacji gospodarczej wewnętrznej, przede wszystkim bezrobociem, przede wszystkim spadkiem inwestycji, ale chyba głównym problemem jest tworzone prawo. To się gdzieś w debacie przewinęło, to jest niesłychanie potężna ilość, zmienność przepisów, które chyba w znaczny stop sposób są elementem uniemożliwiającym stabilne działanie gospodarcze, bez względu na skalę działalności gospodarczej, jaką się prowadzi. To jest jeden chyba główny element, natomiast drugi, no to właśnie wydaje się to zagrożenie związane z pewną solidarnością podejścia w Europie i chyba generalnie na świecie. Sytuacja starcia właśnie z pandemią pokazała ewidentnie, że w takich sytuacjach globalnych zagrożeń niestety nie jesteśmy społeczeństwem spójnym, nie tylko w wymiarze solidarności ludzkiej, ale również w wymiarze solidarności gospodarczej. To, co właśnie gdzieś historycznie wskazuje, że tutaj indywidualność zawsze prowadzi do kryzysów, do potężnych kryzysów w wymiarze nie tylko narodowym, ale w wymiarze europejskim, w wymiarze światowym, to jest chyba jedno z zagrożeń i dość istotna niewiadoma, z którą, przed którą chyba stoimy dzisiaj.